Czy to jest formatowanie, czy to są komentarze, wszystko to możesz wyczyścić, korzystając z menu rozwijanego przy ikonie wyczyść, którą znajdziesz na wstążce Narzędzia Główne. I teraz zaznaczę sobie obszar, który chcę czyścić różnymi opcjami właśnie z tego menu. Rozwijam sobie to menu i mam od dołu wyczyść hiperłącze. Nie mam hiperłączy, więc sobie to omijam, ale jakbyś miał, to możesz łatwo je usunąć właśnie korzystając z tej opcji wyczyść komentarze. Patrz, ja tu specjalnie stworzyłem komentarze do trzech komórek. Są komentarze, małe czerwone trójkąciki. Jak wiesz już wcześniej z wideo o komentarzach, możesz je usunąć, korzystając właśnie ze wstążki recenzja i ikony usuń komentarz. Ale tym razem korzystamy ze wstążki Narzędzia Główne i menu wyczyść, wyczyść komentarz. Proszę, najeżdżam na te komórki, gdzie wcześniej były komentarze, nie ma, nie ma czerwonych trójkącików. Tak, kliknę sobie obok, nie ma, ale w Excelu łatwo cofać, wystarczy kontrol Z i proszę, znowu są te komentarze. Będziemy obserwować, jak one są czyszczone przy innych opcjach menu wyczyść. Idziemy w górę nad wyczyść komentarze, jest wyczyść zawartość. Tu się automatycznie pojawia skrót delete, czyli po prostu kasuj. Skrót klawiszowy jest szybszy, ale tym razem ten jeden raz nacisnę to menu wyczyść zawartość. I proszę, została wyczyszczona zawartość. Nie ma żadnych wartości liczbowych, tekstowych, ale zostało formatowanie. I jeśli zacznę pisać tutaj przykładowy tekst, to on jest sformatowany na biało. Tutaj przykładową liczbę, ona ma format księgowy, jak najbardziej ten format został zachowany, widać. Widać też, że zostały komentarze, te czerwone trójkąciki tutaj się świecą, komentarze, o proszę, się pojawiły. No to mogę sobie jeszcze raz kontrol Z, kontrol Z, kontrol Z cofnąć i tym razem bez potrzeby wchodzenia tutaj w rozwijane menu wybieram opcję Delete. Efekt ten sam. Zostały usunięte wartości, ale zostało zachowane formatowanie. Znowu tekst jest na biało, znowu tutaj jest oj, liczba w formacie księgowym. No i znowu są też komentarze. No wszystkie trzy są, mogę więc cofnąć, żeby był zaznaczony obszar całej tabeli i znowu patrzymy, co my tam jeszcze w tym menu wyczyść mamy. O, jest wyczyść formatowanie, czyli czego mogę się spodziewać, jak wyczyszczę formatowanie? Prawdopodobnie tekstu takiego, jak jest standardem w książkach, czyli tekst czarno na białym. Klikam I proszę, został tekst czarno na białym, ale zostały też komentarze. Dodatkowo właśnie wszystkie liczby mają teraz formatowanie ogólne. Zniknęło to formatowanie księgowe, jest formatowanie ogólne. Tak się skończyła opcja wyczyść formatowanie. No to jeszcze raz kontrol Z, pozostała nam ostatnia opcja z menu wyczyść. Wyczyść wszystko. Czyli spodziewasz się pewnie, że nic nie zostanie, zostanie biały arkusz kalkulacyjny. I co? Naciskamy i rzeczywiście nie ma nic, jest biało, nie ma komentarzy, nie ma wartości, nie ma formatowania. Tu, gdzie było formatowanie księgowe dla liczb, jest teraz formatowanie ogólne. I tak właśnie działają różne opcje menu wyczyść.